Dzień dobry, dzisiaj prosty sposób na to, jak przetrzymywać ochotkę w zimie. Potrzebna nam lodówka, tolerancyjna partnerka bądź żona kochanka, kuweta. Tutaj sobie gazetką położyłem i zobaczcie, ochotka jest w ziemi torfowej, glinie rozpraszającej. Taką mieszankę sobie zrobiłem. Ona już tu leży kilka pięknych dni i nic się kompletnie z tym nie dzieje. Na rybki sobie już przygotowałem tyle. O, widać, super rusza się, nie ma żadnego kłopotu. Tu jokersik przygotowany w gazecie, też już rozpraszający, to akurat w mące kukurydzianej troszeczkę może Wam pokażę, bo ten jokers lubi, znaczy ten, ogólnie jokers lubi się według mnie z mojej jakiejś tam, można powiedzieć, z moich doświadczeń po prostu przykleić do gazety. A tutaj nie ma z tym kłopotu. Mąka kukurydziana. I on się zaraz zacznie ruszać, to nie ma z nim najmniejszego kłopotu. O, już się rusza, bo lekko się zahibernował w lodówce. No i tak sobie rozpraszam. W okresie zimowym też tak walczę. Pozdrowienia.